Ale tutaj usiądź bliżej. Weź sobie bufę i z bufy to nagrywaj. Yo, ej. O czym miała być zwrotka? W sumie to nie wiem, ej. W sumie to jestem już tego pewien, że Belator rusza już wkrótce, a ty nawet nie zmienisz tego po budce. Jesteś głupi? No super, ale wiesz co, ziomek, i tak mam cię w dupie. Jeśli jesteś zły dla mnie, dla kogokolwiek, ej, to wiesz co, zbieraj swoje zęby, proszę. Ale wiesz co, idź stąd już. Dlatego trzeba Belator ruszyć już, bu. Zrobić rozpierdol na scenie, zrobić rozpierdol jak to podziemie. Ej, na scenie kto będzie? Nie wiem, nowy jakiś, ale wiesz co, i tak wszystkie łaki, kurwa, będą mu czyścić buty, ziom. Rozumiesz to? Ja nie rozumiem już tego flow. Mam takie, jakie się urodziło, kurwa. W sercu moim zawsze miłość. Zawsze miłość do tego, co dobre. Zawsze miłość do tego, co podłe. Nie rozumiem tego w ogóle w sumie, ale i tak w rozumie nie mam miliarda. Miliarda. Ej, to tak jakbym chciał grać z tym, z Billem Gatesem w tysiąca, ale flow, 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 flow ten ma. Ej, dobra, pozdrawiam tego gracza, brat, który nawijał tutaj przede mną. I po mnie też będzie nawijać to na pewno. Ale wiesz, tego w sumie nie rozumiem. I to jest właśnie w sumie głupie. Jak masz mieć w dupie całe życie, jeśli kurwa jest super? Jeśli jest zajebiście, tylko uwierz w to, kurwa, nie leż na piździe. Zacznij działać w końcu. Powodzenia. Masz siłę w sobie, masz siłę człowiek. Masz siłę w sobie, to zrób to człowiek. Masz siłę w sobie, masz siłę w sobie, masz siłę w sobie, to zrób to człowiek.